Dzień dobry. Nazywam się Leszek Książek i w roku akademickim 2020/2021 będę pełnił funkcję dziekana Wydziału Inżynierii Środowiska i Geodezji Uniwersytetu Rolniczego imieniem Hugona Kołłątaja w Krakowie. Szanowni Państwo, myślę, że wszyscy zgodzimy się, że obecny czas jest zupełnie inny niż ten, który pamiętamy sprzed roku, a zarazem pod wieloma względami jest przecież taki sam. W tym czasie jeszcze trudniej przychodzi nam planowanie czy przewidywanie tego, co wydarzy się choćby jutro. Cieszmy się jednak z tego, co jest pewne. Pewne jest to, że pomimo znaczących zmian, jakie zaszły, rozpoczynamy rok akademicki 2020/2021, który jest równocześnie 66. rokiem kształcenia studentów na Wydziale Inżynierii Środowiska i Geodezji Uniwersytetu Rolniczego imieniem Hugona Kołłątaja w Krakowie. I to właśnie jest ta część naszego życia, która dzięki wspólnemu wysiłkowi się nie zmienia. W imieniu Kolegium Dziekańskiego i własnym witam serdecznie wszystkich Państwa. Wszystkim nowo przyjętym studentom gratuluję wstąpienia w szeregi braci studenckiej i stania się pełnoprawnymi członkami społeczności akademickiej naszej uczelni i wydziału. Wydział Inżynierii Środowiska i Geodezji Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie kształci studentów na 5 kierunkach studiów, to jest inżynieria środowiska, geodezja i kartografia, gospodarka przestrzenna, architektura krajobrazu oraz inżynieria i gospodarka wodna. Prowadzimy zajęcia dydaktyczne na studiach pierwszego i drugiego stopnia, to znaczy studiach inżynierskich i magisterskich, w trybie stacjonarnym i niestacjonarnym, a najlepsi absolwenci mają możliwość zdobycia stopnia naukowego doktora w szkole doktorskiej. Wydział prowadzi także studia podyplomowe. W 65-letniej historii wydziału studia na wszystkich kierunkach ukończyło ponad 15 tysięcy osób. W tym miejscu warto wspomnieć, że realizujemy również wymianę studentów z uczelniami zagranicznymi w ramach programu Erasmus. Studia na naszym wydziale są dostosowane do potrzeb i oczekiwań studentów oraz pracodawców, dzięki czemu dają możliwość uzyskania uprawnień zawodowych, zarówno inżynieryjno-technicznych, konstrukcyjno-budowlanych, jak i geodezyjnych. Wydział zatrudnia 120 nauczycieli akademickich, w tym 40 profesorów oraz profesorów uczelni, którzy posiadają wysokie kwalifikacje i są otwarci na potrzeby praktyki w zakresie badań, ekspertyz, opinii i różnych form doradztwa. Drodzy studenci, pewne jest jeszcze jedno. Rozpoczynacie ciekawe studia, które pozwolą Wam na pełne uczestnictwo w życiu akademickim oraz które dają możliwość rozwoju. Witam więc Was bardzo serdecznie w murach naszej uczelni. Życzę Wam bardzo dobrych wyników w nauce. Życzę Wam również, abyśmy w komplecie spotkali się na wręczeniu dyplomów ukończenia studiów na naszym wydziale.
Szanowni Państwo, ogłaszam rozpoczęcie nowego roku akademickiego 2020/2021.